Czy zastanawiałeś się kiedyś, że coś tak powszechnego i pysznego jak arbuz może stanowić poważne zagrożenie dla zdrowia, jeśli nie jest spożywane prawidłowo? Arbuz tak, owoc będący symbolem świeżości i zdrowia kryje w sobie pułapki, z których wielu nie zdaje sobie sprawy. Miliony ludzi popełniają proste, ale niebezpieczne błędy przy zakupie, krojeniu, a nawet spożywaniu arbuza, a ich skutki mogą wahać się od łagodnego dyskomfortu po poważne problemy zagrażające zdrowiu. W tym filmie ujawnię najczęstsze błędy związane ze spożywaniem arbuzów, wyjaśnię, dlaczego są one tak szkodliwe i pokażę, jak w praktyczny sposób ich unikać. Ponadto dowiesz się, jak zmaksymalizować niesamowite korzyści płynące z tego owocu, który jest bogaty w wodę, składniki odżywcze i przeciwutleniacze. Wszystko to w prosty sposób, a może mieć ogromne znaczenie dla Twojego zdrowia i dobrego samopoczucia. Jeśli więc chcesz chronić swoje zdrowie, uniknąć problemów takich jak zatrucie pokarmowe, a nawet dowiedzieć się, jak najlepiej wykorzystać zalety tego orzeźwiającego owocu, zostań ze mną. Będziesz zaskoczony tym, co kryje się za sposobem, w jaki konsumujemy arbuza i gwarantuję, że pod koniec tego filmu już nigdy nie spojrzysz na ten owoc w ten sam sposób. Odkryjmy razem tajemnicę arbuza i zadbajmy o to, aby spożywać ten cud natury we właściwy sposób. Korzyści z arbuza. Zanim porozmawiamy o ryzyku, należy pamiętać, że arbuz jest jednym z najzdrowszych owoców. Bogaty w wodę, pomaga nawodnić organizm, szczególnie w upalne dni. Ponadto jest źródłem przeciwutleniaczy, takich jak likopen, który zwalcza wolne rodniki, oraz niezbędnych witamin, takich jak A, C i B sześć. Jednak, jak każda żywność, może stać się problemem, jeśli zostanie spożyta nieprawidłowo. Najczęstszy błąd podczas spożywania arbuza. Wiele osób nie myje skórki arbuza przed jej pokrojeniem. Może się to wydawać nieszkodliwe, ale podczas cięcia bakterie i pestycydy znajdujące się na skórze mogą przedostać się do miąższu. Badania pokazują, że może to zwiększyć ryzyko zatrucia pokarmowego i innych problemów zdrowotnych. Niebezpieczeństwo nasion. Chociaż większość ludzi to ignoruje, jedzenie nasion arbuza w dużych ilościach może powodować problemy trawienne. Nasiona mogą być trudne do strawienia, a u osób z wrażliwymi jelitami może to powodować ból brzucha, a nawet niedrożność. Niewłaściwe przechowywanie. Inną niebezpieczną praktyką jest zbyt długie pozostawianie pokrojonego arbuza poza lodówką. Narażenie na ciepło może spowodować szybkie namnażanie się bakterii, co sprawia, że zdrowa żywność staje się zagrożeniem dla zdrowia. Mieszaj z innymi produktami spożywczymi. Jedzenie arbuza zaraz po obfitych posiłkach może powodować dyskomfort trawienny. Ponieważ jest bogaty w wodę, rozrzędza soki żołądkowe, utrudniając trawienie i powodując wzdęcia lub słabe wchłanianie składników odżywczych. Zagrożenia związane z konsumpcją nocną. Wiele osób lubi jeść arbuza przed snem, ale może to zakłócać ich sen. Duża ilość wody w owocach może zwiększyć potrzebę oddawania moczu w nocy, zakłócając odpoczynek. Uważaj na sfałszowane arbuzy. W niektórych regionach rolnicy używają środków chemicznych, aby szybciej dojrzewać arbuzy. Substancje te mogą być niebezpieczne dla zdrowia, powodując wszystko, od problemów żołądkowo-jelitowych po ciężkie zatrucie. Jak wybrać idealnego arbuza? Skoro znamy już ryzyko, jak wybrać bezpiecznego arbuza? Wybieraj arbuzy o jednolitej skórce, bez pęknięć i śladów pleśni. Dodatkowo wybieraj owoce ze sprawdzonych źródeł, takich jak targi rolników ekologicznych lub targi lokalne. Prawidłowy sposób mycia i cięcia. Umyj skórkę arbuza pod bieżącą wodą i jeśli to możliwe, użyj szczotki, aby usunąć pozostałości brudu. Podczas krojenia używaj czystego noża i odkażonej deski do krojenia. To znacznie zmniejsza ryzyko skażenia. Co zrobić z nasionami? Zamiast je wyrzucać, możesz uprażyć pestki arbuza. Są bogate w składniki odżywcze, takie jak żelazo i magnez, i mogą być zdrową przekąską, jeśli zostaną odpowiednio przygotowane. Znaczenie umiarkowanej konsumpcji. Jak każda żywność, nadmierne spożycie arbuza może być szkodliwe. Jest bogaty w fruktozę, a spożycie jej w zbyt dużych ilościach może prowadzić do skoków poziomu cukru we krwi, szczególnie u osób chorych na cukrzycę. Zdrowe przepisy na arbuzy. Spróbuj soków detoksykujących lub orzeźwiających sałatek z arbuzem. Zmieszany na przykład z miętą i cytryną staje się idealnym napojem nawilżającym i detoksykującym organizm. Ciekawe fakty na temat arbuza. Czy wiesz, że arbuz składa się w ponad dziewięćdziesięciu procentach z wody? Ponadto likopen obecny w owocach pomaga w zdrowiu serca i zapobiega niektórym rodzajom raka. Zwróć uwagę na oznaki zanieczyszczenia. Jeśli pokrojony arbuz ma dziwny zapach, gorzki smak lub lepką konsystencję, należy go natychmiast wyrzucić. Te znaki wskazują, że może być uszkodzony. Arbuz to wspaniały owoc, ale należy go spożywać w sposób odpowiedzialny. Drobne środki ostrożności podczas przechowywania, przygotowywania i spożycia mogą mieć ogromne znaczenie dla Twojego zdrowia i dobrego samopoczucia. Teraz znasz główne ryzyko związane z niewłaściwym spożywaniem arbuza i wiesz, jak ich uniknąć. Nie zapomnij zastosować tych wskazówek w swoim codziennym życiu, aby cieszyć się wszystkimi zaletami tego owocu bez narażania zdrowia. Jeśli spodobał Ci się ten film, zostaw lajka i udostępnij go znajomym, aby więcej osób mogło dowiedzieć się, jak bezpiecznie spożywać arbuza. Subskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, aby nie przegapić kolejnych porad dotyczących zdrowia i dobrego samopoczucia. Jaka wskazówka najbardziej przykuła Twoją uwagę? Komentarz poniżej. Do zobaczenia w następnym filmie.